Witam was wszystkich w trzynastym odcinku programu Czarny Pan Gotuje. Nie no, żartuję. Będziemy grali na No Man's Land. To jest trzynasty już odcinek naszej serii na wspaniałej mapie Not No Man's Land dokładnie, ale zacznijmy od tego, że zaparkowałem sobie moim Massey Fergusonem gdzieś tam z boku. Prosiliście mnie o to, żeby ten traktor był z nami przez co najmniej kilka, kilkanaście odcinków, a być może do końca serii, więc na razie nie mam zamiaru go oddawać. Potrzebuję troszkę pieniędzy, żeby można było później wypożyczyć troszkę nowego sprzętu, a dzisiaj zrobimy sobie odcinek w takim, powiedziałbym, starym, dobrym stylu, ponieważ wezmę i przetestuję dla was moda pierwszy raz tutaj w tej serii. Nigdy wcześniej nim nie grałem, nigdy wcześniej z niego nie korzystałem, więc za chwileczkę się przekonamy, czy modzik to jest hit, czy może jednak kit. A modzik jest dostępny na ModHubie i z tego co pamiętam nawet jest dostępny na konsolę, więc oglądaj do końca, żeby zobaczyć, co ciekawego za jego pomocą można będzie tutaj zrobić. Jednak zanim przejdziemy do testowania modów, to najpierw muszę pojechać i sprzedać troszkę rzeczy, które mi przyniosły prawie pięćdziesiąt cztery tysiące dolarów. Oczywiście sprzedałem różne produkty, które wyprodukowałem między innymi w szklarniach, więc dzięki temu mam tutaj odrobinę więcej pieniędzy na koncie. Teraz idziemy sobie do moda, a mianowicie Lizard TARDIS, tak się nazywa ten oto pack i tutaj dostaniemy zmodyfikowany kombajn, który do złudzenia przypomina tę maszynę, którą mamy w podstawce gry, czyli kombajn marki Massey Ferguson, bo tak naprawdę to jest ten sam kombajn, tylko trochę przerobiony, ale o tym za chwilę. Tutaj możemy ustawić sobie jego pojemność i powiem szczerze, zastanawiałem się, czy iść w pojemność realną, czy może delikatnie ją zwiększyć. Ale biorąc pod uwagę fakt, że za chwilę ten kombajn będzie wykorzystywany do zbierania topoli, tak, nie przesłyszeliście się, będę tym kombajnem za chwilę zbierał topole. Tylko potrzebuję specjalną tutaj przystawkę, bo jak widzicie w tym modzie jest taka specjalna przystawka, za pomocą której teoretycznie można zbierać topole. Z topoli powstają zrębki. Zrębków jest dużo, więc pomyślałem sobie, no nie, no nie będę rozładowywał zbiornika tego kombajnu dosłownie co dziesięć metrów, dlatego zdecydowałem się na konfigurację, w której mamy osiemdziesiąt tysięcy litrów pojemności. Konfiguracja tak zwana medium, ponieważ oczywiście może być również mniejsza, realistyczna albo znacznie większa, no i wtedy to już jedziemy całkowicie po bandzie. Jednak sam kombajn może nie jest jakiś turbo wielki albo po prostu no nie robi na mnie turbo wielkiego wrażenia, no bo po prostu jest to maszyna z podstawki gry, tylko w odrobinę innych kolorach. Jeżeli graliście na jakiejkolwiek mapie od Giantsa i mieliście wybudowane gospodarstwo, to na pewno widzieliście kombajn marki Massey Ferguson, bo on jest dosłownie wszędzie. To jest ten sam kombajn zmodyfikowany troszeczkę, natomiast mamy tutaj również header do kukurydzy, który jest tak zmodyfikowany, że za jego pomocą możemy tutaj zbierać topole. No i nie oszukujmy się, ale zbieranie topoli w ten sposób jest niesamowicie szybkie i wygodne. Więc jeżeli szukacie maszyny, która będzie działać szybko, sprawnie, efektywnie, ale niekoniecznie realistycznie, no to oczywiście tego typu modzik jest dla was. Lizard TARDIS, tak się to nazywa, możecie sobie pobrać cały pack z ModHuba i jest to, powiedziałbym, taki troszkę inny Lizard Colossus Pack.
Jeśli oglądaliście moje filmy z Farminga dwadzieścia dwa, to wiecie, że ja naprawdę grałem dużo tym wszystkim Lizardem, a dokładniej Colossus Packiem. Tam naprawdę było mnóstwo maszyn i swoją drogą Colossus Pack niedawno wyszedł do Farminga dwadzieścia pięć, więc jeżeli lubicie grać nierealnie, to macie taką możliwość. Ale oczywiście Colossus Pack charakteryzuje się tym, że ma w swojej ofercie, powiedzmy, bardzo dużą ilość turbo nierealnych maszyn, dlatego zdecydowałem najpierw do mojej serii wprowadzić tutaj właśnie ten pack, czyli Lizard TARDIS. Natomiast oczywiście Colossus się tu pojawi, bo jakby mogło być inaczej, to jest w końcu Not No Man's Land, więc oczywiście, że będziemy mieli tutaj Lizard Colossus Pack, ale dopiero za jakiś czas. Na razie jednak muszę te wszystkie ze-, zrębki zebrać. Zobaczcie, tak fajnie się tutaj składa, że jak jadę na drugi koniec pola, to mam mniej więcej czterdzieści dziewięć procent pojemności zbiornika. Gdybym pojechał po prostu idealnie, tak żeby wszystko tutaj zbierać, żeby nie marnować nawet dziesięć centymetrów wydajności headera, to prawdopodobnie byłbym w stanie tutaj przejechać tam i z powrotem i zrobić dokładnie sto procent zapełnienia zbiornika. Po prostu wycelowane jest tutaj idealnie, więc mam wrażenie, że ten kombajn został wręcz stworzony do tego konkretnego pola. Oczywiście na razie nie mam co robić z tymi zrębkami, mamy listopad, to jest dobry miesiąc do sprzedaży zrębków, ale nie lepszy od stycznia, więc pomyślałem sobie, że ja te zrębki tutaj gdzieś skitram, po prostu pod lasem, a później przyjadę i sobie je po prostu wezmę i sprzedam. Został jeszcze w takim razie jeden przejazd tam i z powrotem. Tym razem już nie będziemy mieli tak dużej ilości zrębków, no to jest normalne, no bo jak widzicie tutaj to pole w kształcie takiej jakby fali, no w tym momencie robi się już odrobinkę dla mnie węższe, to znaczy po prostu mamy mniej topoli. No i powiem wam, że ta tekstura topoli w Farmingu dwadzieścia pięć wygląda naprawdę dobrze, ona jest sporo jaśniejsza od tego, co mieliśmy w poprzedniej edycji Farminga. Dodatkowo mam wrażenie, że Giants Software dość mocno ją poprawił, bo nie wiem, czy pamiętacie serię Amir w Tartaku, jakiś czas temu wrzuciłem nawet cały długi odcinek z całej tej serii, o tym też za chwilę dwa słowa. No to jak ja wrzuciłem ten odcinek, to tam też była ta topola i powiem wam, że ta topola wyglądała mi tam po prostu bardzo, bardzo słabo. Teraz topola jest dużo lepsza, takie odnoszę wrażenie, może wy też, może nie. Dajcie znać w komentarzu, czy uważacie, że topola w Farmingu dwadzieścia pięć wygląda dobrze. Oczywiście każdy z was może mieć swoje zdanie. Tak czy inaczej, ja tutaj jeszcze muszę wspomnieć o jednej malutkiej kwestii, ponieważ jakiś czas temu wrzuciłem na przykład taki długi film, czyli po prostu jest to kompilacja, powiedzmy, wszystkich odcinków, wszystkich odcinków serii w jednym filmie. O, cała seria w jednym odcinku. I czasami pytacie mnie, to wiele osób tak czasami zada-, zadaje takie pytania, Czarny Panie, czy na przykład wrzucasz to po to, bo faktycznie ktoś to ogląda, no czy na przykład wrzucasz to tylko po to, żeby zapchać sobie dzień, żeby było daily. Taki komentarz ostatnio dostałem, no i pomyślałem sobie, kurczę, przecież zamiast pytać, można by było tylko popatrzeć i sprawdzić, jak na przykład oglądały się poprzednie tego typu filmy. Natomiast ja już widzę po Farmingu dwadzieścia dwa, że wy bardzo lubicie tego typu zestawienia, czyli cała seria w jednym odcinku. Wtedy możecie sobie obejrzeć wszystko od początku do końca tak jak chcecie. Ja widzę to na przykład, że zainteresowanie w pierwszym dniu oczywiście nie jest duże, no bo większość osób ogląda odcinki na bieżąco, no więc jak widzi to samo drugi raz, no to nie będzie oglądać tego samego drugi raz. No ja to doskonale rozumiem. Natomiast potem jest mnóstwo osób, które przychodzą, oglądają sobie całą serię, albo jest mnóstwo nowych widzów i ja tak po kilku tygodniach czy po kilku miesiącach wrzucam taką serię właśnie dla was, dla was, dla widzów. No i potem zbieram bardzo dużo pozytywnych komentarzy, widzę, że te odcinki się oglądają. No patrzę nawet w statystyki i widzę, że bardzo chętnie oglądają się na przykład pojedynki z Farminga dwadzieścia pięć, gdzie grałem sobie z Not Farmingiem, albo na przykład graliśmy w cztery osoby i to są właśnie takie serie, cała seria w jednym odcinku. Wy to lubicie oglądać? Widzę to. No i dzięki temu właśnie od czasu do czasu wrzucam takie odcinki i każda tego typu seria będzie miała tego typu zbiorczy odcinek. No a jak seria będzie miała bardzo dużo odcinków, no to oczywiście będzie trzeba to podzielić, no żeby po prostu w miarę to wszystko miało jakiś sens. Tak czy inaczej, my teraz pojechaliśmy na pole ze słonecznikami, bo tutaj na tym polu rośnie ich bardzo dużo, trzeba będzie przerobić słoneczniki na olej, więc jak widzicie wykorzystamy sobie dokładnie ten sam kombajn, czyli Lizard Tardis, który może jechać bardzo szybko, no i dodatkowo mamy też nierealistyczny header, którym pracujemy, co prawda z szerokością roboczą prawdziwą, ale z drugiej strony możemy jechać dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę zamiast standardowych piętnastu. Dzięki temu jesteśmy w stanie troszeczkę szybciej zbierać wszystkie plony z naszego pola, no i między innymi jesteśmy w stanie zebrać za pomocą innej przystawki, na przykład topole, co nie ukrywam jest bardzo, bardzo wygodne. Natomiast jeszcze kilka tutaj przejazdów będę musiał wykonać, a później trzeba będzie stanąć przed dylematem i zastanowić się, jaka kolejna roślina powinna rosnąć na tym polu. Swoją drogą dochodzę do wniosku, że chyba trzeba będzie zacząć jakąś ekspansję. Mam już dwieście dziesięć tysięcy dolarów na koncie, zaczynam zarabiać coraz więcej pieniędzy, mam tutaj tak naprawdę centrum zarabiania pieniędzy w postaci pięciu szklarni, no jedna może jest taka troszkę biedniejsza, ale tak naprawdę te wszystkie szklarnie pozwalają zarabiać mi taką ilość pieniędzy, że dzień po dniu mam po prostu za co żyć. To jest dla mnie bardzo dobra informacja, ponieważ jak pewnie wiecie, ta cała seria jest oparta na wypożyczaniu maszyn. Wielokrotnie w swoich filmach mówię, żeby nie wypożyczać maszyn i nie trzymać ich wiele miesięcy, a z drugiej strony robię to tak naprawdę w każdej kolejnej serii. Piszecie mi czasami, że jestem hipokrytą i oczywiście jest to swego rodzaju prawda, ale z drugiej strony trzeba na to spojrzeć no, z innej perspektywy. O co tutaj chodzi? Ja wszystko mam dokładnie wyliczone. Ja wiem, ile pieniędzy potrzebuję zarobić, żeby mi się ten cały budżet spiął. Gdybym jednak po prostu grał sobie, nie wiem, tak jakbym chciał na przykład, a tu sobie zrobię to, tu sobie zrobię tamto, tu sobie postawię taki budynek, śmaki budynek, no to by się zaraz okazało, że ja naprawdę zbankrutuję. Większość graczy w farmingu, podejrzewam, że jakieś dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie bierze kartki długopisu czy jakiegoś Excela i nie liczy sobie tego, ile musi zarobić w danym dniu, żeby te jego gospodarstwo po prostu ciągle się rozwijało. A ja to robię. Dlatego dzięki temu jestem w stanie tak naprawdę rozwijać serię dynamicznie, wykorzystując kredyt, wykorzystuję lub bardziej wypożyczanie maszyn, bo akurat kredytu w tej serii nie wykorzystuję, No ale dzięki temu po prostu ja nie bankrutuję. Jednak większość widzów, większość osób, która chciałaby grać dokładnie tak samo jak ja, prawdopodobnie dość szybko po prostu by zbankrutowała. No bo wiecie, no ja na przykład robię sobie słoneczniki po to, żeby na nich zarobić, a nie po to, żeby pięknie wyglądały na gospodarstwie, chociaż swoją drogą to też jest jakiś, można powiedzieć, efekt uboczny. U mnie tak naprawdę wszystko cały czas pracuje. Teraz powstaje pytanie, czy ja się tu zmieszczę. Oj, okazuje się, że nie, więc będzie trzeba podjechać z drugiej strony. Tu oczywiście mamy kozie mleko, czyli kolejne centrum zarabiania pieniędzy, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale kozy to naprawdę są genialne zwierzęta, na których można zarabiać bardzo, bardzo dużą fortunę w krótkim czasie. Rozładowałem sobie moje ziarno, czyli słonecznik wylądował w tym momencie w silosie, a ja teraz mogę pojechać i tak naprawdę zostawić już ten kombajn. Nie będę musiał więcej nim pracować w dzisiejszym odcinku, najprawdopodobniej taka sytuacja już po prostu nie będzie mieć dzisiaj miejsca. Ale to nie znaczy, że nie będziemy tutaj już dzisiaj nic robić. Oj, nic z tego. Trzeba będzie w takim razie zabrać się za kolejne prace. Weźmy w takim razie na razie siewnik. Tutaj jest siewnik, który oczywiście jest zmodyfikowany i jest wyposażony w funkcję multifruit. Dzięki temu jestem w stanie za pomocą tej maszyny zasiać dosłownie wszystko. Oczywiście oprócz topoli energetycznej, o czym opowiadałem w poprzednich odcinkach. Załadujmy troszkę płynnego nawozu, ponieważ ten siewnik ma możliwość również aplikowania tego nawozu, dzięki czemu od razu nie będę musiał jeździć na przykład jakimś rozsiewaczem lub innym opryskiwaczem, albo inaczej mówiąc nawoźnikiem. Teraz mamy załadowany płynny nawóz, mamy załadowane nasiona, więc powstaje pytanie, co tutaj powinienem zasiać lub zasadzić. Dlaczego tak? Dlatego, że mogę zasadzić nawet ziemniaki, mimo tego, że jest to siewnik, ale jest to siewnik multifruit, więc wszystko jest tutaj możliwe. I naprawdę byłem bliski zasiania lub zasadzenia ziemniaków. Dlaczego jednak nie zdecyduję się na ziemniaki? Dlatego, że nie chce mi się robić chipsów w tym momencie, a jednak pole, na którym się teraz znajduję, wcale nie jest takie duże. Będę musiał wypożyczyć mnóstwo sprzętu, żeby można było ziemniaki tutaj wykopać, a z drugiej strony zysk z tego taki ogromny nie będzie. Dlatego zdecydowałem się na coś zupełnie innego. Marchewka. Będziemy tutaj robić marchewkę. Jeżeli dobrze pamiętacie moją serię na mapie No Man's Land w Farmingu dwadzieścia dwa, to wiecie, że tam z marchewką miałem bardzo duży problem. O ile w serii klasycznej na No Man's Land jeszcze udało mi się tą marchewkę zrobić, o tyle później grałem z widzem, pojedynek z widzem robiłem sobie na mapie No Man's Land i tak naprawdę to była, to był ostatni odcinek na tym prawdziwym No Man's Land, czego oczywiście wtedy nie wiedziałem. No to wtedy niestety marchewka mi nie działała, bo tak naprawdę każda uprawa warzyw, tych z zielonki, tych z Premium D L C, no kończyła się niestety jakąś katastrofą. Raz mi save'a wywaliło, innym razem farming przestał farmingować, kiedy indziej gra się po prostu zawiesiła, za każdym razem był jakiś problem, ponieważ niestety uprawa warzyw nie była tam możliwa. Do dzisiaj nie rozwiązałem zagadki, co tak naprawdę było powodem tamtej sytuacji. Teraz bardzo się cieszę, że wreszcie będę mógł zrobić sobie tego typu rzeczy, czyli na przykład posiejemy tutaj marcheweczkę. Oczywiście nie będę tego zbierał za pomocą standardowej maszyny z podstawki gry, bo przyznam szczerze, jeszcze nie mam ochoty nagrywać odcinka, gdzie przez, nie wiem, trzy godziny będę sobie jeździł i kosił czy zbierał na przykład marchewki. Nie. Wykorzystamy sobie do tego inną maszynę, którą już kiedyś widzieliście na moim kanale, natomiast tutaj na pewno będę chciał ją troszkę lepiej przetestować. Tak czy inaczej, na razie muszę tutaj przejechać i jeszcze dokończyć sianie.
Płynny nawóz, jak widzicie, jest aplikowany w ilościach naprawdę hurtowych, ale dzięki temu jedno nawożenie po prostu mi tutaj odleci. Dobra, robimy nawrotkę teraz, albo nie, zrobimy zakręt o dziewięćdziesiąt stopni. Proszę bardzo. Teraz tutaj i został jeszcze malutki trójkącik, który muszę w tym momencie zasiać i całe pole będzie gotowe do kolejnych zbiorów. Bardzo dobrze to wygląda, bardzo mi się to podoba i za chwilę jedyne, co tutaj trzeba będzie jeszcze zrobić, to po prostu poczekać, aż to wszystko mi wyrośnie. Dobra. Mamy to, więc teraz pasowałoby się zastanowić, co można robić dalej. Tak jak powiedziałem, ja tutaj chciałbym zrobić jakieś większe pole. Coś, co będzie naprawdę duże, coś, co będzie potężne, coś, na czym wreszcie zarobię miliony. Bo na razie zarabiam tysiące albo setki tysięcy, ale ja bym chciał zarabiać zdecydowanie więcej. Dlatego teraz będzie trzeba pomyśleć, co można tutaj robić dalej. Ale zanim przeskoczymy sobie na przykład do kolejnych godzin, to wcześniej trzeba będzie wziąć nawoźnik i pojechać nawieźć topole, bo nie wiem, czy wiecie, ale topola również wymaga nawożenia. Topola jest rośliną, która odrasta w Farmingu dwadzieścia pięć, więc będziemy mogli mieć tutaj niedługo kolejne zbiory. Znaczy może niedługo to jest delikatne nadużycie, bo będziemy mogli robić kolejne zbiory dopiero za rok, bo mniej więcej tyle to wszystko będzie tutaj rosło, ale spokojnie, na razie trzeba to wszystko sobie tutaj nawieść i teraz jedyne co muszę zrobić, to po prostu poczekać, aż ta topola sobie wyrośnie. W momencie kiedy wyrośnie, przyjadę tutaj znowu kombajnem, skoszę ją i będę miał ogromną ilość zrębków. A co będziemy robić z tymi zrębkami? Te pewnie sprzedamy, ale z kolejną partią już nie, sytuacja nie musi być taka oczywista. Więc zostawmy na razie to tutaj po prostu, a ja muszę zaparkować teraz gdzieś po drugiej stronie gospodarstwa. W ogóle kusi mnie to, żeby na przykład zbudować sobie już tutaj takie prawdziwe gospodarstwo, gos-, gospodarstwo z prawdziwego zdarzenia, żeby tutaj było coś naprawdę konkretnego zrobionego. Zanim przewiniemy sobie dni do kolejnych dni albo miesięcy, w sumie jeden dzień to jeden miesiąc, więc ja używam tych słów czasami zamiennie, to musimy zrobić jeszcze kilka kolejnych rzeczy. Tutaj na przykład trzeba będzie nakarmić moje zwierzęta, bo o ile owce i kozy, a właściwie same kozy mają co jeść, o tyle inna sytuacja wygląda z krowami i bawołami. One zaczynają żreć jak głupie, po prostu, i zastanawiam się, czy przypadkiem nie powinienem karmić ich tylko i wyłącznie sianem. Tego typu karmienie byłoby dużo wygodniejsze, natomiast tutaj muszę robić po prostu T M R. Dzięki temu oczywiście, no muszę wydać trochę pieniędzy na te wszystkie maszyny, muszę trochę czasu też zmarnować, ale w ogóle widzę, tak zmieniając temat, że mamy już tutaj naprawdę fajne drzewka. Nie wiem, czy wy to widzieliście, ale naprawdę dużo tych drzewek już powoli sobie rośnie. Mamy tutaj piękne dęby i ja czekam, aż one będą naprawdę duże, żeby można było otworzyć tutaj jakieś centrum dosłownie przetwórstwa drewna. No ale spokojnie, weźmy sobie na razie dwa świerki, które ja tutaj gdzieś znalazłem. Cofam się teraz troszkę na oślep, nie wiem w ogóle gdzie wyjdę. O, trafiłem do tartaku i to w dobrą dziurę, i to w dobre miejsce. Także bardzo dobrze, teraz idziemy jeszcze do przodu, jeszcze jednego świerka sobie tutaj wyciągnę w takim razie. Dobra, teraz jeszcze kawałeczek. Ciekawe, czy znowu trafię teraz do tego tartaku w taki sposób jak poprzednio. Idziemy, wchodzimy idealnie. Dobra, mamy to. Drewno zostało dostarczone, więc kolejne drewniane belki będą mogły się produkować. A ja tutaj idę zobaczyć, jak wygląda sytuacja z tym z tą taką jakby żmijką. Dobrze, mam tutaj dziewiętnaście procent kiszonki, zdecydowanie za mało. Trzeba poczekać, aż będzie jej więcej. Myślę, że takie dwadzieścia pięć procent to jest optymalna wartość, żeby można było potem pojechać i doładować to wszystko sianem. dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, nawet dwadzieścia pięć to będzie za mało. Mamy dwadzieścia osiem procent i teraz trzeba będzie po prostu pojechać i znaleźć kilka beli. Na szczęście jest ich tutaj naprawdę bardzo dużo, więc zrobienie czegoś takiego nie będzie problematyczne. Weźmiemy sobie pierwszą belę. Oj, nie wpadła tutaj teraz do mojego paszowozu. Teraz trzeba będzie znaleźć drugą. Uda się ją załadować. Weźmy jeszcze trzecią. No i zobaczmy teraz, jak wygląda tutaj sytuacja. Tworzy się oczywiście pasza T M R. Tak mi się wydaje, że w sumie jeszcze jedną belę będę mógł tutaj bez problemu wrzucić. Dobra, mamy to. Teraz pasza T M R, zobaczcie, czterdzieści kilka tysięcy litrów, już mamy dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt dziewięć procent, bardzo dobrze. Będę mógł to teraz odwieźć i moje krowy będą miały po prostu co jeść. One zjadły tak naprawdę prawie wszystko to, co miały dostarczone w poprzednim odcinku. Teraz trzeba będzie po prostu dostarczyć całe jedzenie na nowo. Mamy w tym momencie listopad, mamy miesiąc, w którym teraz, no trzeba będzie po prostu znowu te krowy nakarmić. Wrzucam im tutaj w takim razie pierwszą partię jedzenia. Widzę, że teraz paszy mieszanej jest tutaj całkiem sporo, ale oczywiście nie mogę zapominać o tym, że moje zwierzęta są wręcz wygłodniałe. Przy okazji możecie zauważyć, że tutaj po lewej stronie był obornik. Także sterta obornika działa i dokładnie to, co mówiłem wam w poprzednich odcinkach, tak trzeba to zrobić, czyli stawiacie rozszerzenie sterty obornika i wam to wszystko musi działać. Jeżeli coś wam nie działa, to znaczy, że robicie źle, bo nadal niestety znajdują się osoby, które potrafią mnie skrytykować albo wręcz zwyzywać za to, że twierdzę coś, co jest po prostu nieprawdą. O ile większość osób widzi, że obornik już działa, był faktycznie z tym duży problem w Farmingu dwadzieścia pięć i faktycznie Giants Software troszkę czasu musiał poświęcić na to, żeby to naprawić, o tyle nadal zdarzają się osoby, które nie rozumieją, jak należy skorzystać z tego systemu i potrafią mnie nawet zwyzywać. Oczywiście ja nic sobie z tego nie robię, natomiast mimo wszystko, jeżeli ja już wam pokazuję, jak należy to wszystko robić, no to teraz macie namacalny dowód na to, że wszystko bardzo dobrze działa. Pole numer czterdzieści pięć było przeze mnie kupione wcześniej, teraz dokupiłem sobie działkę numer czterdzieści cztery i wydaje mi się, że dokupię sobie za chwilę jeszcze jedną, ponieważ mam wystarczającą ilość pieniędzy, by to zrobić. Po co mi teraz kolejne działki? Już wam tłumaczę. Zależy mi teraz na tym, żeby troszeczkę zwiększyć potęgę mojego gospodarstwa. Mamy jednak prawie trzydzieści procent już, jak widzicie, kiszonki w tym dużym paszowozie. Dorzucę teraz kilka beli, zrobimy szybko T M R, zawiozę to wszystko do krów, a potem będę się zastanawiał, co można zrobić na nowym polu. Bo tak będę robił nowe pole, to już nie jest tajemnicą, myślę, że nie będę wam tutaj owijał w bawełnę, ale będę chciał po prostu zrobić nowe pole, które będzie naprawdę duże. Nie wiem jeszcze, ile ono będzie miało hektarów, nie wiem, ile działek tutaj wykorzystamy do zrobienia takiego pola, ale na pewno nie będzie to mia-, miało pole, nie wiem, pięciu czy dziesięciu hektarów, tylko będę chciał, żeby ono było jednak odrobinę większe.
Trzeba będzie też zbudować gospodarstwo, jednak na to będę musiał wydać ogromną ilość pieniędzy, więc najpierw te pieniądze skądś trzeba będzie po prostu wziąć. Miejsce na gospodarstwo mam już tutaj tak naprawdę zarezerwowane, ja wiem, gdzie ono będzie, wam jeszcze teraz nie powiem, natomiast spokojnie, pewnie w kilku kolejnych odcinkach to wszystko się wyjaśni. Na razie jednak, żeby zarobić dużo pieniędzy w kolejnych odcinkach, będę potrzebował nakarmić moje zwierzęta, co robię właśnie po raz drugi. Tak sobie wymyśliłem, że może jeszcze jedną taką porcję T M R-u bym sobie zrobił, natomiast tutaj poszedłem teraz popatrzeć, czy nie kupić sobie jeszcze jednej działki. pięćdziesiąt cztery to była działka, która wydawała mi się najbardziej atrakcyjna, dlatego to właśnie teraz kupiłem tę działkę. Mamy w takim razie dwie nowe działki, wydałem na to praktycznie sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów, czyli całkiem sporo. No i oczywiście za chwilę będę mógł tam pojechać i zacząć robić nowe pole. Do robienia nowego pola wykorzystam sobie specjalny sprzęt, ale o nim za moment. Teraz jeszcze pojedziemy zrobić trzecią porcję takiego mojego T M R-u. Powiem wam, że naprawdę ten paszowóz radzi sobie świetnie, jestem z niego bardzo zadowolony, mimo tego, że nie jest to maszyna samojezdna. Jednak, jeśli ogarniecie sobie na przykład taką żmijkę, to wolno, bo wolno, ale jesteście w stanie tak naprawdę zautomatyzować cały proces. Niesamowicie wygodny sprzęt. Tam się ładuje, natomiast ja mogę iść teraz do sklepu w poszukiwaniu specjalnego pługa, który trochę wygląda jak głębosz, natomiast oczywiście z realizmem nie ma wiele wspólnego. Dlaczego jednak jest taki fajny? Ano dlatego, że jest bardzo wydajny. Teraz patrzcie, ja tutaj ładuję sobie kiszonkę po raz kolejny, czekam, aż wybije jakieś dwadzieścia osiem procent i będę mógł doładować sobie oczywiście teraz kolejną porcją, czyli w tym przypadku będzie to siano. Zaryzykowałem, bo wydaje mi się, że dwadzieścia cztery procent powinny wystarczyć. Natomiast czy wystarczą? Zaraz się przekonamy. Pierwsza bela w tym momencie wylądowała już w tym wielkim koszu zasypowym. Jedziemy dalej. Druga bela teraz jest ładowana do paszowozu. Teraz jeszcze potrzebujemy troszkę beli. Myślę, że jeszcze dwie tutaj załadujemy. Albo nie, jeszcze jedną, bo to już chyba trzy bele tutaj były załadowane. Kurczę, już chyba ja nie umiem liczyć w tym momencie do dwóch i do trzech. Dobra, załadowana bela. No i to jest tyle, słuchajcie, naprawdę, tu będzie zaraz sto procent, więc nie będę mógł więcej ładować. Oczywiście powstaje pytanie, czy teraz proporcje zostały zachowane, ale widzę, że tak. Co prawda, dosłownie to są, nie wiem, litry mnie dzieliły od tego, żeby się nam to wszystko tutaj popsuło, ale mamy paszę T M R, czyli wszystko jest tak, jak być powinno. I teraz czterdzieści trzy tysiące litrów paszy T M R wrzucamy sobie teraz z powrotem do zagrody. Mamy oczywiście teraz nakarmione zwierzęta, co bardzo mnie cieszy. Zwierzęta będą teraz produkować mleko, zarówno to od krów zwykłych mlecznych, jak i od bawołów. Co będę robił z tym mlekiem? Czy będę je bezpośrednio sprzedawał, czy jeszcze jakoś przetwarzał? Nie mam pojęcia, będę się musiał nad tym zastanowić. Efekt jest jednak taki, że w tym momencie naprawdę wszystko ładnie wyszło, jestem zadowolony, nakarmiłem zwierzęta, one mają ponad sto tysięcy litrów świeżego jedzonka, no więc myślę, że będzie można się teraz zająć czymś zupełnie nowym. Tak się składa, że w dzisiejszym odcinku to tak naprawdę robię wszystko po trochu. Były żniwa, było sianie, było tak naprawdę nawożenie, teraz było karmienie zwierząt, no brakuje mi tutaj jeszcze robienia nowego pola, ale teraz właśnie sobie to zrobimy.
Pojadę teraz do sklepu, ponieważ tam wypożyczyłem sobie specjalny sprzęt, który, jak już pewnie pamiętacie, pojawił się w kilku moich odcinkach. Między innymi w serii z widzami, tylko że nie w serii z widzami granej na zielonce u mnie, tylko w serii z widzami granej na zielonce, ale u widza. Kilka takich odcinków było, jeśli dobrze pamiętam to trzy i między innymi tam wykorzystywaliśmy tego typu wielki sprzęt. Gdy ja go zobaczyłem, swoją drogą jest dostępny na ModHubie i chyba też jest dostępny na konsoli, więc gdy ja zobaczyłem ten sprzęt, to pomyślałem sobie, kurczę, wreszcie ktoś rozwiązał problem robienia dużych pól w krótkim czasie. To mi się podoba i myślę, że wielu graczom również. Zacznijmy w takim razie od tego, że tutaj będzie musiało być naprawdę duże pole. Po lewej stronie mamy zagrody. Też potrzebuję zostawić tam trochę miejsca, bo być może dostawimy jakąś fabrykę albo jeszcze jakieś inne budynki, dlatego nie zbliżałem się tutaj tym moim teraz sprzętem w okolice tamtej e, zagrody dla krów. Teraz robimy zakręt w prawo, mniej więcej dziewięćdziesiąt stopni. Cały czas zostawiam tutaj dość duży bufor, ponieważ prawdopodobnie tutaj po lewej stronie będę chciał zrobić jeszcze jakąś drogę. Na razie jej oczywiście nie ma, ale w przyszłości jest bardzo prawdopodobne, że tutaj taka droga po prostu powstanie. Teraz jednak muszę pojechać do góry, a właściwie na dół, w zależności od tego, z której strony po prostu popatrzymy. Jeśli popatrzymy z perspektywy traktorzysty, to jedziemy do góry, ponieważ jak widzicie cały czas wjeżdżamy pod górę, natomiast z perspektywy mapy jedziemy na południe, więc można powiedzieć, że jedziemy na dół. Także jednocześnie jadę pod górę i na dół. Tak czy inaczej, teraz jedziemy jeszcze w stronę krawędzi mapy, zaraz tutaj będą drzewka, które oczywiście mogą mnie denerwować, gdybym o nie zahaczył. Tak się składa, że tutaj jest kilka tych świdośliw, które zostały usunięte przeze mnie za pomocą moda Map Objects Hider. Jestem bardzo ciekawy, czy te krzaki po prawej stronie to również są świdośliwy, czy nie, ale widzę, że tak, więc też będzie trzeba je usunąć za pomocą tego samego moda. Tak się składa, że mod Map Objects Hider działa na dość ciekawej zasadzie. Z jednej strony jest to modzik, który po prostu ukrywa budynki. Gdybym ja chciał na przykład iść na mapie Hutan Pantai i usunąć sobie z mapy coś dowolny, nie wiem, jakiś obiekt po prostu, to mogę mieć takiego moda Map Objects Hider swoją drogą na ModHubie, ale tylko na P C, bo to jest mod skryptowy. No i wtedy jestem w stanie po prostu ukryć na przykład jakiś budynek. Wyobraźcie sobie, że mamy miasteczko i jest obiekt, który mnie denerwuje. Na przykład jakiś, no jakiś budynek, no więc mogę go ukryć i jestem w stanie go przywrócić. Ale inna sytuacja wygląda z drzewami. Drzewo mogę usunąć, ale wtedy to drzewo nie jest ukrywane, tylko jest po prostu jakby zniknięte i nie jestem w stanie go potem przywrócić. Dokładnie tak samo działało to w poprzednim farmingu, czyli w Farmingu dwadzieścia dwa i muszę wam powiedzieć, że jest to jeden z ciekawszych modów, ale o modach to na pewno zrobię jakiś osobny odcinek w najbliższym czasie. Teraz robimy pole, które naprawdę będzie miało dość dziwny, bym powiedział taki ekstrawagancki kształt. W poprzednim farmingu pomyślałbym sobie, że chyba tutaj jakiś wariat jeździ, no bo kto będzie tak naprawdę pracował na tym polu? Przecież doskonale wiecie, że tak naprawdę cała moja seria opiera się na pracownikach. W Farmingu dwadzieścia dwa wykorzystywałem do tego pracowników Giantsa, a później w dalszej części serii wraz z rozwojem mojego gospodarstwa wykorzystywałem sobie między innymi pracownika Courseplay. Tutaj sytuacja prawdopodobnie będzie nieco inna, ponieważ pracownik Courseplay świetnie się sprawdzi na dużych polach, natomiast pracownik Giantsa doskonale radzi sobie na polach, które nie mają już regularnego kształtu, nie są tylko kwadratowe i prostokątne, ale z drugiej strony nie są zbyt duże. Jeżeli pole jest ogromne, to niestety pracownik Giantsa może się pogubić z jednego prostego powodu.
Ciężko puścić kilku pracowników Giantsa na jednym polu. W poprzednim farmingu było to możliwe i tak naprawdę jeżeli ktoś ogarniał, jak ci pracownicy działają, to nie było żadnego problemu z tym, żeby puścić na przykład pięciu pracowników na jednym polu. Zresztą ja tak robiłem, ponieważ jak miałem moje pole dwudziestohektarowe, to pierwsze żniwa robiłem właśnie w ten sposób, że puściłem sobie pięciu pracowników Giantsa i oni jeździli tam i z powrotem. Działało to naprawdę dobrze, jeżeli wiedziałeś, jaki system tak naprawdę wykorzystują pracownicy do tego, żeby jeździć po naszym polu. W tym momencie praktycznie będzie to niemożliwe, ale na szczęście mamy tutaj moda Courseplay, który poradzi sobie z tym tematem naprawdę dobrze. Czy moje pole będzie duże? Nie wiem. Czy będę je powiększał? Prawdopodobnie tak. Na razie jednak muszę tutaj przejechać i zrobić to pole do końca. Tak się składa, że korzystam tutaj ze specjalnego pługa, który troszkę wygląda jak głębosz, natomiast jego szerokość robocza przekracza grubo dwadzieścia metrów. Jeśli dobrze pamiętam, to jest dwadzieścia osiem. Możecie bez żadnych dodatkowych modów po prostu robić sobie w tym momencie pole za pomocą tego sprzętu. Bardzo dobry, wygodny sprzęt. Swoją drogą, gdybyście chcieli zrobić na przykład nierealną orkę na waszym polu, to również możecie go użyć, ponieważ ten sprzęt zachowuje się dokładnie tak samo jak pług. Bardzo dobra maszyna do grania nierealnego, natomiast jeżeli ktoś ceni sobie realizm, no to oczywiście nie powinien korzystać z tego sprzętu, no bo ta maszyna z realizmem wiele wspólnego nie ma. Tak czy inaczej, mnie się ona bardzo podoba z tego względu, że jestem w stanie zrobić duże pole w krótkim czasie, no i oczywiście gram przy okazji dokładnie tak jak lubię. Przejedziemy sobie tutaj kilka razy, oczywiście na moim polu w tym momencie znajduje się jeszcze kilka drzew, ale spokojnie, wszystkie zostaną za chwilę usunięte. Możecie tutaj zauważyć, że w tych miejscach, w których jest trawa, mam tak jakby gratisowy poziom nawiezienia. To jest taka ciekawa mechanika, o której wielokrotnie opowiadałem już na moim kanale. Po prostu ta trawa traktowana jest jak poplon. Natomiast są też miejsca, które są, można powiedzieć, takimi ulicami. Są po prostu zwykłe drogi. Jeżeli ja to będę orał, to tam oczywiście nic takiego nie będzie. Nie będziemy mieli gratisowego poziomu nawiezienia. No i wtedy po prostu będę musiał przyjechać i nawieźć to, albo po prostu olać. Zobaczymy, czas pokaże. A jeżeli ty byś chciał dzisiaj zostawić, do-, dostać ode mnie serduszko w komentarzu, to możesz napisać na przykład świetne zbiory topoli energetycznej i wtedy oczywiście dostaniesz ode mnie serduszko. Ja powoli będę się za chwilę z tobą żegnał, jeszcze dojadę sobie tutaj do samego końca, no ale muszę wam powiedzieć, że naprawdę ten pług radzi sobie dosłownie świetnie. No, więc w kolejnym odcinku będziemy musieli dokończyć tutaj pole, prawdopodobnie coś sobie zasiać, więc teraz możecie napisać w komentarzu, co powinienem tutaj uprawiać. Do zobaczenia!